Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami pierwszy materiał z gry Swords and Souls A Soul Adventure. Moi drodzy, bardzo, ale to bardzo długa przerwa była na kanale, bo ponad pięć miesięcy. E, powiem wam, nie jestem gotowy, żeby się wytłumaczyć z tego i chyba zrobię do tego po prostu osobny film. Um, jeżeli będę, jeżeli po prostu będę w stanie, to no, zrobię wam taki film. E, ale na razie skupmy się dalej na graniu, czyli coś, co ten kanał się jakby reprezentuje od dobrych dwóch lat. E, w sumie od samego początku, kiedy kanały prowadzę na YouTubie. No to jest mój któryś, któryś z kanałów z rzędu i nie chcę mi się na, na razie zobaczyć z tematu, po prostu będziemy grali sobie dalej, tak jak to robiliśmy wcześniej. E, nie pytajcie mnie odnośnie Dying Lighta, odnośnie innych gier. Nie mam, nie mam na razie tego na głowie e, i jestem po prostu zagubiony, co ja chcę robić na tym YouTubie, czy ja w ogóle dalej chcę go robić, czy ja chcę dalej live'ować. Złożyłem sobie nowy sprzęt, mam nowy komputer, mam nowy, mam dużo nowego sprzętu. E, naprawdę sobie troszeczkę tutaj ulepszyłem. No i co, moi drodzy, przed wami gra Swords and Souls, gra, która już się pojawiła na moim kanale w wersji flashówkowej, teraz mamy ją w wersji steamową, dokładnie wersja Swords and Souls, dokładniej to jest to, wers- jest to kolekcja gier, wam tutaj pokażę, o, proszę bardzo, jest tutaj kolekcja gier, mamy ją na Steamie, mogę wam tutaj pokazać, jeżeli będzie widać, to wam tutaj schowam. Gdzie jest Steam? Przeglądarka? To będzie przeglądarka? Nie, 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 to nie będzie przeglądarka. Wiecie co, najłatwiej będzie po prostu, jak ja wam pokażę stronę w sklepie. E, dobra. Czekajcie, ja wam ekran może dam najlepiej. E, o, zrobimy tak, zrobimy tak, pyk, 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 pyk. O, proszę bardzo. E, gierka wyszła niedawno, ja się tak naprawdę bardzo późno o tym dowiedziałem. E, wyszła tutaj, e, gdzie, kiedy ona wyszła? Kiedy ona wyszła, moi drodzy? No niedawno, dwudziestego drugiego Julii, to jest chyba dwudziestego drugiego lipca ona wyszła, no więc no ja się późno o tym dowiedziałem. I jestem szczęśliwy, powiem wam, bo Swords and Souls, bardzo lubię, lu, lubiłem od zawsze fleszówki Swords and Souls. Nagrywałem dla was jedynkę na kanale, nagrywałem dla was Neverseen i... Znaczy Neverseen to wiadomo, nigdy nie skończyłem, bardziej poza odcinkami ja go dokończyłem, bo był strasznie toporny, grinderski i mi się nie chciało tego robić na YouTubie. Nie wiem, czy nawet są te odcinki dalej na kanale z Neverseen, chyba są, możecie spróbować znaleźć, jak ich nie ma, to znaczy, że je, wiecie, sprywatyzowałem. I teraz po latach mamy, tak samo jak ostatnio w ogóle, Ciekawostka, Jacksmith wyszedł na Steamie. Pewnie wy już o tym wiecie, pisaliście mi, że Jacksmith wyszedł tam na Discordzie, na Steamie. Jacksmitha również będę chciał nagrać, mimo że już go ukończyłem na kanale dwa lata temu w wersji flashowej, to też będę chciał Jacksmitha ponownie nagrać, ale teraz również doczekaliśmy się Swords and Souls Legacy Collection i mamy tutaj wszystkie pięć gier, które wydało chyba to studio w wersji flashowej. Mamy dwie gry, które mi są nieznajome, Rogue Soul i Rogue Soul dwa, które wiadomo są, były przed Swords and Souls, ale ja tutaj pokażę wam najpierw Swords and Souls i zrobimy sobie z tego, można powiedzieć, drugi sezon, kolejną serię. Nie wiem, jak mnie słychać, możliwe, że jestem cichy, możliwe, że jestem głośny, możliwe, że mikrofon ma przestery. To jest mój pierwszy film po pięciu miesiącach. Nie miejcie mi za złe tego, że coś się będzie pieprzyło tutaj, ale na live'ie było git. Mój znajomy informatyk powiedział mi, że też dobrze brzmi, więc nie będziemy tutaj na razie kombinować. Moi drodzy, zaczynamy play. Widziałem, że moi znajomi też to ostatnio grają. Zróbmy sobie jakiegoś gościa z fioletowymi włosami. Ja ostatnio kręcę się wokół fioletowego koloru. To może zróbmy sobie to jakieś fioletowe włosy, nie wiem, weźmy sobie może takie... Mm, weźmy sobie w ogóle łysego gościa, zróbmy. Można być łysym, takiego najbardziej łysego, albo nie wiem, z kucykiem. No powiem wam, że rozczarowany jestem. Nie mam łysy, łysy, łysego włosy. Ja ostatnio jestem bardzo często łysy. To może zróbmy sobie... Hmm. No, za, za dużo tych włosów tutaj nie ma. Nie, może zróbmy sobie takiego. Jakiegoś gościa, nie. Hmm. A może coś takiego sobie zrobimy. Albo wiem, czekajcie, zrobimy sobie kucyk i zrobimy sobie coś takiego. O, to wygląda w miarę ciekawie. Jedne oczy, jakie lubiłem od zawsze, to były te ze skarą, więc o, pokolorujemy sobie to na fioletowo, może nie wiem, coś takiego zrobimy, co? O, to jest fiolet? To jest chyba fiolet, dobra. No i tutaj fioletowy ten nick sobie oczywiście damy Miko- Mikołaju. Więcej U się nie zmieści. Chyba że jakiegoś random, dobra, randoma nie będę robił. Zobaczymy. Ciekaw jestem, czy to się, czy to jest to samo, co było we Flashu, tylko ulepszone do wersji Steam, czy coś nowego jednak tutaj dodali. Widzicie, tu jest już reklama Swords and Souls na wersji na Steamie. E, tak, tak, tak. No, to jest praktycznie ten sam początek. Mamy arenę, mamy walki. Z tego co pamiętam, pięć odcinków mi z tego wyszło. Nie mam pojęcia, czy ja wtedy robiłem survival, w sensie ten finalny po ukończeniu gry, gdzie się odblokowuje tego finalnego bossa. E, ale tak, ukończyłem wtedy grę. Kiedy to było w ogóle? To było z... To było, kurde, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no to dwa lata temu. Nawet nie wiem, czy nierówne. Chyba nie. Kurde, to kiedy ja tego Swords and Souls nagrywałem? To nie było w dwa tysiące dwudziestym czwartym? Nie wiem, możecie sobie sprawdzić, w sumie wygooglać na YouTubie. Ulepszamy oczywiście nasz training room, tu się nic nie zmieniło. Z tego co widzę, to jest chyba praktycznie ta sama gra, co była we Flashu. Więc... Yy, a, tutaj widzę w ogóle, że jest jakiś turbo mode. Nie wiem, czy to było wcześniej.
Ale to, co jest najlepsze, to jest to, że po pierwsze mamy e, lepszą płynność, no bo to nie jest fleszówka, to nie jest Flashpoint, to nie jest przeglądarka, mamy lepszą płynność. E, po drugie mamy, z tego co widzę, rozdzielczość w tysiąc czterysta czterdzieści p. Mogę tą grę nagrywać, więc teraz możecie oglądać ten film również w tysiąc czterysta czterdzieści p. Wcześniej to było lekko niemożliwe. No i to, co, to, co też tutaj się różni, to jest, yy, mamy obraz szesnaście na dziewięć, bo z tego co pamiętam, na fleszówce mieliśmy taki kwadrat, a tutaj mamy obraz szesnaście na dziewięć. Pewnie spyta się ktoś, czemu kamerki nie ma, a to dlatego, że jest dosyć późna godzina, a ja jestem bez koszulki, bo jest strasznie gorąco. I po prostu nie miałem siły w ogóle lamp włączać i nie, po prostu odpuszczę sobie tą kamerę na tej serii. Kamerę włączamy tylko na live'ach. Tak sobie ustalmy. Live'y nie wiem co ile będą, czy w ogóle będą. Ostatnio zrobiłem jednego live'a z Hollow Knighta, resztę live'ów usunąłem z kanału, które były zaplanowane, bo chcę się odnaleźć w tym, co ja chcę nagrywać. Możecie mi pisać w komentarzach, może jakieś nowe, ciekawe gierki indie wyszły, może jakieś, nie wiem, chcielibyście fleszówki inne, możecie mi pisać w komentarzach. I w ogóle dajcie znać, czy śledzicie dalej kanał, czy też odeszliście. Choć w sumie, jeżeli odeszliście, to pewnie byście nie napisali nic pod tym filmem, więc nie wiem, po co ja zadaję takie głupie pytanie. No nie wiem. Też widziałem, dużo wspierających odeszło, <laughs> został tylko jeden ze mną. Ale to wiecie, ja tego kanału nigdy nie prowadziłem dla, dla pieniędzy. To tylko z waszej inicjatywy wyszło, donaty i tak dalej, patronite chcieliście, no to macie. Wszystko oczywiście w opisie. Zapraszam również na mojego Discorda. Ostatnio stworzyłem. Macie linka do Discorda w opisie. A widzę, że no tu się nic nie zmieniło, nie? To jest, to jest ta sama gra, więc sobie myślę, że zrobimy z niej serię. To są takie podstawy, gra nas uczy, to, że możemy w sklepie kupować, możemy sobie robić trening. Zobaczymy. No chyba, że chcecie tą grę na live, możecie pisać, żeby, nie wiem, całą grę na jednym live bym zrobił, nie? Bo treningi są tutaj dosyć grinderskie. Treningi na pewno będę robił poza odcinkiem, już od razu mówię, treningi będę robił poza odcinkiem, więc na odcinkach będą tylko i wyłącznie walki. A możemy sobie kupić, no stać nas na wszystko. Oczywiście prawdopodobnie są tu również sekrety, zaraz sobie z, <laughs> odblokujemy wszystkie, bo one tam później zwiększą nam zdobywane chyba pieniądze, czy zdobywane expy. Mamy tutaj podwójny, podwójny cios. Gra nas, no to jest taki tutorial, nie? Ten pierwszy odcinek będzie krótki, tak z piętnaście minut trwa. Przejdziemy sobie przez ten tutorial, odblokowujemy sobie te sekrety. Zobaczymy, czy może faktycznie jest coś nowego tutaj w tej wersji Steamowej. No ale z tego co widzę, no nie. Duch dzieci tych, których jeszcze nie ma, a nie, są. Patrzcie, są. E, czyli po prostu w niektórych miejscach ich nie ma. No to odkryjmy sobie Te, które przynajmniej pamiętam, gdzie są. W Armory chyba było tutaj, o proszę bardzo, jakieś dzieci są. A czy tu są dzieci? Tu chyba nie było dzieci. Tu jest dziecko, proszę bardzo. Tu możemy sobie oczywiście muzeum kupić, żeby to nam się generowało. Tu możemy sobie dom ulepszyć, proszę bardzo. Tutaj z tego co pamiętam był ktoś, o proszę bardzo. Wiem, że tutaj dwóch chyba w beczce, był ich gdzieś na wiatraku, jeden ukryty, więc to będzie później w grze. Tu jest jedno, tutaj mamy murzyna, który nam odblokowuje e, jakieś osiągnięcie. Jak tu będziemy spamić, to nam Roach Soul spadnie stąd. Jest dużo ciekawych, o proszę bardzo, tu jest dziecko, tu jest dziecko, tu jest dziecko. Chyba na pierwszej arenie też jest dziecko. E, znaczy ogólnie chyba na każdej arenie te dzie- dzieci są. Tu, tu jest dziecko chyba też. Proszę bardzo. Czy w treningu będzie jakieś dziecko? Nie. To chyba wszystkie odblokowałem, tak mi się wydaje przynajmniej. Czy jak tu kliknę, to mi tak przeniesie mnie na, na, w, na kartę, gdzie jest Swords and Souls Never Seen. Naprawdę nie wiem, jak będzie z dźwiękiem. Nie wiem, czy on będzie dobrze wyważony. Najwyżej go podgłośnię w postprodukcji. Zobaczymy. I w ogóle mam nowy sprzęt, mam nowe kodeki. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie nagrywać. Czy to będzie w lepszej jakości, czy gorszej. Hmm, czy tutaj nie było sekretów jakichś? Chyba nie. Mamy arenę. No to chyba wszystko, nie? Ile tych dzieci tam zostało do zebrania, moi drodzy? Armory. Gdzie to było? To było tutaj, tak? O, proszę bardzo. Lost Children, trzy zostały, czyli dwa się ukrywają w domu i jeden będzie się ukrywał w training roomie, czyli już wszystkie znalazłem. Hello Ground to też będzie w training roomie, z tego co pamiętam, trzeba było na wieloryba kliknąć. I Love Mouse też chyba będzie w training roomie, tak mi się wydaje. Leave Me Alone to będzie... To będzie chyba w sklepie, tam chyba jako na jakąś babkę, na jakieś cycki trzeba było kliknąć, gdzie to było, nie pamiętam. Firelit to nie wiem. Family Time to chyba kiedy będą wszystkie... Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, szczerze mówiąc. Tutaj mamy tego grzybka, którego mieliśmy też w Neverseen. Hmm, czekajcie, czy to było tutaj? Kliknąłem tego fagasa tutaj. Była taka laska, na którą na, cycki trzeba. Czy, czy to, czy, no chyba, że to w Neverseen było. Nie pamiętam. Albo to będzie tutaj, a może tutaj, a może tutaj. A, widzicie, tutaj. To jest nasza laska. O, widzicie? Trzeba było kilka razy na nią kliknąć. Patrzcie, nawet osiągnięcie na Steamie mam. Coś, czego Flashów to jest nowość. Osiągnięcie na Steamie. Więc fajnie, fajnie. No i co, moi drodzy, lecimy sobie na jakiś trening. Może zróbmy sobie... Mamy misję na dole.
Ciekawy jestem, czy te misje też się mogą tu skończyć. Nie no, skoro przenieśli praktycznie całą flaszówkę, to raczej nowych rzeczy tu nie będzie. Widzę, że jest jakieś turbo w prawym dolnym rogu. To jest chyba jakaś nowa rzecz, zobaczymy. Poekspimy sobie trochę, to będzie chyba jedyny trening w tej serii. Bo tak jak mówię, resztę będę robił poza odcinkiem. Zobaczymy, jak też ta seria się przyjmie na kanale, ponieważ e, no, nie wiem, nie wiem jak kanał, czy kanał ożyje po prostu po tym jednym filmie. Będę musiał, czy będę musiał wrócić do regularnego. W sumie, tak jak naprawdę, wiecie, mi nie zależy na wyświetleniach. Ja od zawsze czerpałem frajdę z samego nagrywania, robienia tych filmów, grania i tak dalej. Mi szczerze nie, nie, nie zależy na wyświetleniach, więc czy to, czy będzie duży odbiór, czy mały, to tak naprawdę nie, nie będzie miało wpływu na to, czy będę więcej nagrywał, czy mniej, prawda? Starsi widzowie raczej pamiętają ten motyw, który tutaj wiozę ze sobą przez całą grę. Oj, i nie, nieprzyjemnie jest. Muszę się skupić, bo osiągamy dosyć duże wyniki. Aż nie jestem w stanie tych gwiazdek zebrać, bo tych jabłek już tutaj za dużo wypada. No w ogóle śmiesznie te jabłka wypluwa. Nawet nie mam jak się na wynik spojrzeć. Mam nadzieję, że to nie będzie czegoś takiego, że trzeba, nie wiem, tysiąc osiągnąć. Myślałem, że zwaliłem. O! Jezu, jaki to jest po prostu timing, nie? Już kilka razy... O, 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 no i koniec, moi drodzy, no i koniec. Pewnie już tysiąc leveli wbiłem, proszę bardzo, sześć leveli. Jak miło, mamy koniczynkę do muzeum. O, proszę bardzo, dwa heale. Tutaj trochę expa, tutaj nie mogę ulepszyć, bo jest to drogie. Mamy nowego skilla, jakim jest Shield Bash, Shield Bash. Mamy tutaj szansę na stana. Ja sobie ulepszę cooldowny, bo zawsze je ulepszałem. Ulepszymy sobie tutaj Melasa. I ulepszymy sobie dom, nie wiem, zróbmy chociaż drzwi do niego. Żeby dało się jakoś tam wejść zamieszkać. O proszę, jeszcze mogę. No to okno zróbmy, żeby nie było tak ciemno. No i co, spróbujemy wejść na arenę. Tyle ile wygramy, tyle wygramy. No i skończymy odcinek.
No, jakiegoś króla bandyt. O kurde. No tu już nie będzie tak prosto. Chyba na jednej walce się skończy. O proszę, jest ten. Critical. Wow. Uuu. Okej. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz to zrobić. Okej, udało się. Tutaj zrobimy podwójnego ciosa. Tu zrobimy stana. Hmm. O, zrobił unik. No ale ja tego nie dam rady zrobić, bo on... No, zejdzie mi całe H P. No dobra, moi drodzy, udało się chociaż tą jedną walkę zrobić. Tu sobie mogę kupić... O! O, to póki ja mam kasę, to wykorzystam to, bo później to będzie takie drogie, że ja po prostu nie dam rady tego kupić, więc kupię teraz wszystko na maksa. I chyba, że teraz nam się uda, nie wiem, może Strange'a wypiję. Kurde, po co ja to zrobiłem? Czekajcie. Spróbujmy jeszcze raz się wycwanić, bo ten pierwszy cios padnie. Później użyjemy tego ciosu. Może teraz uda mu się unik zrobić. Nie, dobra. Nie będę kombinował. To możemy mu chyba... O, ewentualnie mu ulepszę trochę życie. Tu mu cooldowny zrobimy, spróbujmy teraz to zrobić. Na siłę, na siłę spróbuję z nim wygrać, tak żeby fajnie było. Proszę bardzo. Uuu. No i teraz możemy wcisnąć stana, wypić potę. I o kurde, o, unik zrobił, widzicie? Ale by było. Ale by było. Ósmy level, nice. Trochę hajsu, potka mi się zwróciła, płotka. Nakarmimy grzyba, da nam trochę rzeczy, widzę, że jakiś też ten nam dał. O, i widzicie, no i teraz to, to trochę kosztuje, nie? Ale możemy sobie to zwiększyć. siedemnasta minuta odcinka. A zróbmy tutaj napis home, zróbmy jakiś dach, zróbmy kwiatuszki, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Trening room oczywiście ulepszymy. Ule- weźmy sobie od razu te rzeczy, moje ulu- oczywiście ulubione celowanie. No i co? Idźmy w atak. No i to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy chcecie z tego pełną serię, czy może chcecie live'a z tego jakiegoś długiego. Jeżeli odbiór nie będzie jakiś zbyt duży, a mi się będzie dalej chciało grać, to nagram kolejne odcinki. No i zobaczymy, nie? Jestem teraz zagubiony. Ja nie będę raczej w stanie, tak jak kiedyś, nagrywać po, po, po pięćdziesiąt odcinków dziennie i wyrzucać po cztery odcinki. Nie zdziwcie się, jeżeli będzie tak, że będzie jeden odcinek raz w tygodniu, bo mimo że odbudowałem sprzęt, to nie wiem, czy ja się po prostu już nie czuję tak zagubiony, że wiecie, ten YouTube mi się jakoś tak przejada, powiedzmy. No nie wiem. Zobaczymy.